Przed mną znajduje się REALME GT7 Pro. Chciałbym pokazać, jak możesz zmienić styl czcionki. Zacznij od otwarcia ustawień i przewiń w dół, aby dotknąć opcji wyświetlania i jasności. Następnie przewiń w dół ponownie, aby wybrać czcionkę i dotknij jednego z tych stylów czcionek. Naciśnij Zastosuj i poczekaj. Jeśli chcesz spróbować czegoś bardziej interesującego, naciśnij Czcionka, dotknij więcej i wybierz jeden z tych stylów czcionek. Po prostu kliknij na ten idealny, wybierz Zastosuj i poczekaj. Bardzo dziękuję za oglądanie. Jeśli podobał Ci się ten film, nie zapomnij zostawić lajka, skomentować i subskrybować. Cześć!